Najzdolniejsi bielscy uczniowie i studenci biorący udział w programie Rodzina Plus od bielskiej spółki Aqua S A otrzymali roczne stypendia naukowe. Salwatoriańskie Stowarzyszenie Hospicyjne w Bielsku-Białej zainaugurowało kolejną edycję akcji Pola Nadziei. Przy Szkole Podstawowej numer trzydzieści jeden symbolicznie oddano do użytku kolejne wielofunkcyjne boisko sportowe. W ramach Ogólnopolskiego Tygodnia Kariery Bielskie Centrum Kształcenia Ustawicznego i Praktycznego zaprosiło w swoje mury gimnazjalistów zainteresowanych ofertą szkół zawodowych z naszego terenu. Trwa rozbudowa ulicy Zniczowej w Bielskiej Wapienicy. Najzdolniejsi bielscy uczniowie i studenci biorący udział w programie Rodzina Plus od bielskiej spółki Aqua S A otrzymali roczne stypendia naukowe. Uroczyste wręczenie stypendiów w obecności władz miasta, szefostwa spółki Aqua oraz stypendystów z rodzinami odbyło się w sali sesyjnej Bielskiego Ratusza.
Chciałem życzenia złożyć wszystkim laureatom, tym, którzy dzisiaj otrzymają stypendia. Życzę dalszych sukcesów, a rodzicom życzę wiele powodów do satysfakcji i dumy z Państwa dzieci, bo macie z czego się Państwo cieszyć. Wszystkiego dobrego. Dziękuję.
Dobre wyniki w nauce to najlepsza inwestycja we własną przyszłość. Dodatkową zachętą mają przy tym być ufundowane przez Akwę stypendia. Aby je otrzymać, trzeba jednak spełnić dwa warunki. Należy urodzić się w wielodzietnej rodzinie uczestniczącej w miejskim programie Rodzina Plus i z najlepszymi wynikami w nauce znaleźć się w jednej z czterech dziesięcioosobowych grup wiekowych, do których adresowany jest program stypendialny Akwy. Roczne stypendia otrzymuje bowiem czterdziestu uczniów szkół podstawowych, gimnazjum, liceum i studenci.
Funkcjonujemy w programie nazwanym Rodzina Plus. No w tej chwili naprawdę dużo programów realizowanych w Polsce jest oznaczone znaczkiem plus, ale ja bym sobie życzył i Państwu bym też życzył, żeby wszystkie te programy były tak udane i tak efektywne, jak program Rodzina Plus, który tutaj realizujemy. Kończę. Dziękuję za uwagę, a stypendystom polecam się na przyszłość w przyszłym roku.
Salwatoriańskie Stowarzyszenie Hospicyjne w Bielsku-Białej zainaugurowało kolejną edycję akcji Pola Nadziei. Tegoroczna inauguracja programu aktywizującego szkoły do działań na rzecz ruchu hospicyjnego była wyjątkowa. Odbyła się w momencie, kiedy w hospicjum imienia świętego Jana Pawła drugiego w Bielsku-Białej przebywają pierwsi podopieczni. To właśnie w ogromnej mierze dzięki zaangażowaniu społeczeństwa w akcję Pola Nadziei była możliwa budowa hospicjum. Młodzież i goście inauguracji mogli także obejrzeć jeden z trzech ssaków medycznych zakupionych przez sieć Tesco, po tym jak za takim wydatkowaniem pieniędzy opowiedzieli się w głosowaniu klienci tych sklepów w Bielsku-Białej i Czechowicach-Dziedzicach. Podczas inauguracji delegacje szkół otrzymały także cebulki żonkili, a zaproszeni goście, w tym parlamentarzyści i przedstawiciele samorządów, zasadzili kwiaty przed hospicjum.
Cały czas jest bardzo dużo zajęć związanych teraz z prowadzeniem hospicjum. Nie mamy środków, w związku z tym bardzo też liczymy na to, że uczniowie i nauczyciele nam w tym pomogą. My też będziemy organizować zbiórki publiczne w sklepach, więc to jest jedna, jedna strona medalu, a z drugiej strony uczniowie będą organizowali w szkole różne akcje, z których jakieś pieniądze pozyskamy, bo dużym problemem dla nas jest teraz utrzymanie tego hospicjum.
Przy szkole podstawowej numer trzydzieści jeden symbolicznie oddano do użytku kolejne wielofunkcyjne boisko sportowe. Obiekt został zrealizowany w ramach programu pod nazwą Modernizacja boisk sportowych zlokalizowanych przy placówkach oświatowych w Bielsku-Białej. Boisko posiada nawierzchnię poliuretanową na podbudowie z kruszyw i zostało ogrodzone piłkochwytami. Jego powierzchnia wynosi czterdzieści osiem na dwadzieścia cztery metry, w tym pole gry dwadzieścia dwa na czterdzieści cztery metry. Obiekt wyposażony jest w bramki do gry w piłkę ręczną, urządzenia do gry w siatkówkę, dwa komplety urządzeń do gry w koszykówkę. Dodatkowo w ramach inwestycji powstała także czterotorowa bieżnia oraz skocznia do skoku w dal z rozbiegiem.
To jest trzydzieste któreś boisko, które otwieramy przy szkołach. W tym roku, tak jak zapowiedziałem, otwieramy, otworzymy pięć boisk, w przyszłym roku następne pięć boisk i myślę, że powoli będziemy kończyć, bo już myślę w osiemnastym jeszcze zostanie chyba jakaś resztówka i wszystkie szkoły, które nie miały dotychczas boiska, te boiska będą miały. No mam satysfakcję, że dziesięć dwanaście lat temu, no osiem lat temu nie było tych boisk i nagle prawie do, dobijemy niedługo do czterdziestu boisk przyszkolnych, czy sale gimnastyczne nowe zbudowaliśmy, tak że już młodzież i dzieci nie będą pamiętały tych czasów, kiedy lekcje W F na korytarzu czy w klasach się odbywały. Są to bezpieczne, wielofunkcyjne boiska. No i mam ogromną satysfakcję, że Z taką determinacją udaje się to, co zapowiedziałem, zrobić, czyli pięć boisk co roku oddajemy. No i naprawdę już to jest kolejne boisko, no oczywiście przy okazji te bramki symboliczne, ale dzieci, młodzież, nauczyciele mają tutaj naprawdę dużą satysfakcję. Ja się też cieszę, że naprawdę no, te szkoły nasze zaczynają inaczej wyglądać dzisiaj, inaczej zajęcia zaczynają wyglądać. Tak dobrze, że te dzieci tak mają właśnie takie warunki lepsze niż myśmy mieli kiedyś.
W ramach Ogólnopolskiego Tygodnia Kariery Bielskie Centrum Kształcenia Ustawicznego i Praktycznego zaprosiło w swoje mury gimnazjalistów zainteresowanych ofertą szkół zawodowych z naszego terenu. Ogólnopolski Tydzień Kariery jest organizowany już po raz ósmy, zaś Bielskie Centrum Kształcenia Ustawicznego i Praktycznego uczestniczy w nim po raz czwarty. Prócz wsparcia Wojewódzkiego Urzędu Pracy i Akademii Techniczno-Humanistycznej, akcję wspierają bielskie ponadgimnazjalne szkoły zawodowe. W tym roku swoje stoiska wystawiło dziesięć placówek, a odwiedziło je i zapoznało się z ich ofertą czterystu dwudziestu siedmiu uczniów z szesnastu gimnazjów.
Na dzień dzisiejszy z, y, zapraszamy młodzież, y, młodzież z Bielska Białej, y, ze szkół gimnazjalnych oraz tutaj niektóre okoliczne szkoły gimnazjalne również skorzystają z tego. Udostępniamy nasze pracownie w Centrum, w Centrum Kształcenia Praktycznego dla młodzieży z powiatu. Tylko w ten sposób to się odbywa, że szkoły umawiają się po prostu z nami na dany dzień i po prostu udostępniamy pracownie, pracownie do zwiedzania. Oprócz tego mamy jeszcze kilka pracowni rozłożonych na terenie miasta i z tego powodu po prostu nie jesteśmy w stanie dzisiaj tej młodzieży zapewnić, żeby, żeby cała młodzież, wszyscy mogli po prostu te pracownie zwiedzić. Ale to się odbywa w ciągu roku przez cały po prostu ciąg.
Trwa rozbudowa ulicy Zniczowej w Bielskiej Wapienicy. Ulica Zniczowa do tej pory nie była połączona nawierzchnią asfaltową z ulicą Międzyrzecką. Teraz się to zmieni. W ramach zadania powstanie prawie osiemset metrów nawierzchni bitumicznej oraz parking, chodniki, kanalizacja deszczowa i oświetlenie uliczne. Wyremontowany będzie także dwustusześćdziesięciometrowy istniejący odcinek ulicy. Koniec robót zaplanowano na dwudziestego listopada.
W zakresie tego zadania jest wykonanie pełnej konstrukcji tego odcinka, na którym te-, teraz jesteśmy, oraz remont odcinka od strony cmentarza istniejącego odcinka ulicy Zniczowej. Budowa parkingu to jest około tysiąc metrów kwadratowych nawierzchni utwardzonej w kostce betonowej, plus droga manewrowa Dla tych miejsc postojowych. Tych miejsc będzie około czterdziestu pięciu, plus jeszcze w tej części, w której tu jesteśmy, będzie, będzie zatoka do parkowania równoległego dla dziesięciu samochodów. Budowa oświetlenia, nawierzchnia tego odcinka drogi od Międzyrzeckiej będzie w mieszance asfaltowej, natomiast cały parking, jak mówię, i drogi manewrowe będą wykonane z, z nawierzchni, z kostki betonowej.